W dzisiejszym do stanowiska kierowania komendanta powiatowego Straży Pożarnej w Sokółce wpłynęło zgłoszenie o wypadku drogowym na ulicy Konopnickiej w Sokółce. Natychmiast do zdarzenia wysłane zostały dwa zastępy z jednostki z J R G w Sokółce. Po dojechaniu na miejsce zdarzenia informacja potwierdziła się. W zdarzeniu brały udział dwa pojazdy osobowe, w tym jeden w wyniku zdarzenia znalazł się na dachu. Z samochodami podróżowały w sumie cztery osoby, dwie osoby dorosłe oraz dwójka dzieci. Działania straży tutaj polegały głównie na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, ponieważ równocześnie dotarły zespoły ratownictwa medycznego.